Najbardziej z Veolią kojarzy mi się jesień, czyli przygotowania do sezonu grzewczego. Od siedemdziesiątego siódmego roku pracuję w spółdzielni i zajmowałem się właśnie, e, sprawami technicznymi, między innymi centralnym ogrzewaniem. Chociaż ja tych lat nie wspominam dobrze, bo wtedy wiadomo, że monopoliści, mm, dyktowali warunki i mimo że to ciepło było tanie, to jednak był problem z jego właściwym dostarczeniem. Z czasu jak, e, nastąpiły przeobrażenia, czyli najpierw Darki, Dalkia, a teraz Veolia, no to jest zupełnie inna jakość. E, wiadomo, że jest to partner, do którego możemy mieć zaufanie, z którym możemy rozmawiać, e, który wsłuchuje się w nasze słowa i rozumie nasze potrzeby. W naszej spółdzielni jest to ponad dwieście osiemdziesiąt budynków mieszkalnych różnej wielkości. Są to budynki, e, osiemdziesięciomieszkaniowe, pięćdziesięciomieszkaniowe, ale także, e, deski na osiedlu Piastowskim pięćset czterdzieści mieszkań, czy deska na osiedlu Rusa, która ma prawie dziewięćset mieszkań. Obecnie na Starym Żegrzu likwidujemy kotłownie gazowe i także podpisaliśmy umowę z Veolią na dostarczanie ciepła systemowego, ponieważ uważamy to za najlepsze rozwiązanie. I mieszkańcy zawsze będą oczekiwali zapewnienia źródła ciepła. I mam nadzieję, że, że, mam nadzieję, że będzie dobrze, po prostu. Tak jak jest do tej pory.